Witamy Was.
Dzień dobry.
<laughs> Witamy z Młynów Rottera, same serce miasta Bydgoszczy, oczywiście Wyspa Młyńska, kawiarenka Nowe Miejsce, to też jest ważne, my znajdujemy się na pierwszym piętrze tej kawiarenki, która jest stworzona właśnie dla działań międzykulturowych, takich, o których my mówimy tutaj.
Międzykulturowy.
Bydgoszcz jak ważnym miastem jest, trzeba powiedzieć, z punktu widzenia właśnie...
Relacji polsko-ukraińskich, chociażby Centrum Edukacji, Szkolenia, Analiz, które NATO Ukraina, które istnieje, jest ulokowane w Bydgoszczy, zdaje się od lutego.
Tak, od lutego, w lutym chyba było otwarcie tego centrum. Także słuchajcie, no a poza tym organizacje pozarządowe działają, tworzą się nowe organizacje, to niezwykle cieszy. Ja słyszę ciągle o jakiejś nowej organizacji, która powstaje, polsko-ukraińska czy ukraińska organizacja. Ponadto krymsko-tatarska organizacja powstała jakoś pod koniec zeszłego roku i działa aktywnie, a poza tym no, też współpracujemy z członkami już od dawna, od kilku lat, członkami tej organizacji. Także wiele się dzieje w Bydgoszczy. No a dzisiaj mamy chyba...
Petardy.
Dzisiaj mamy petardy.
Dzisiaj mamy petardy, zdecydowanie.
Dzisiaj mamy dla Was petardy, bo to spotkanie dzisiejsze jest wyjątkowe, ale to, co ostatnio jest dosyć dyskutowane w kręgach ukraińskich, czy właśnie osób, które interesują się tymi tematami, to oczywiście jest wprowadzenie do polskich szkół języka ukraińskiego jako drugiego języka obcego. I to oczywiście wywołało dużo kontrowersji wśród różnych środowisk polskich i prawicowych, że oto nagle Polacy muszeni do <laughs> nauki języka ukraińskiego.
Będą zmuszani, tak.
Ja bym chciał powiedzieć od razu, bo myślę, że to warto nadmienić, że język polski na Ukrainie jest niezwykle popularny i uczniowie wybierają bardzo często język polski, uczą się języka polskiego, więc myślę, że powinna działać tutaj ta relacja.
Zasada wzajemności, tak, że tutaj jak najbardziej powinniśmy iść w tą stronę, natomiast tutaj chcielibyśmy uspokoić wszystkich, którzy hołdują tym zasadom, powiedzmy, tradycyjno-patriotycznym, że tu nie chodzi o żadne narzucanie, tylko o poszerzenie oferty edukacyjnej i o danie polskiemu uczniowi wyboru.
Tak. Tak.
Tak? Danie polskiemu uczniowi wyboru, jakiego to języka, drugiego języka obcego nowożytnego będzie się uczył. Także tutaj żadna tragedia absolutnie się nie dzieje, a wręcz przeciwnie, może być to preludium do jakichś poważniejszych działań.
Warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę no, my się uczymy tych języków globalnych, wiadomo, angielski, francuski, tam niemiecki, ale powinien być też taki klucz, gdzie uczymy się języków właśnie, z którymi mamy krajów, z którymi mamy bezpośrednie relacje. Największe relacje handlowe, kulturalne mamy jednak z naszymi sąsiadami. Mamy to szczęście, że naszymi sąsiadami są Słowianie w większości, w związku z tym te języki nie są trudne.
I ukraiński właśnie do nich się zalicza. Poza tym no jednak kilkadziesiąt milionów ludzi mówi w tych językach. Mamy relacje historyczne, ja uważam nawet, że te języki powinny być uprzywilejowane, jak ukraiński, białoruski, język litewski czy język jidysz, jako języki, z którymi mamy tę historyczną, wspólną jakby też przeszłość historyczną, kilkuwiekową, bo czasami właśnie mówimy o tej Rzeczpospolitej w szkołach, a tak naprawdę jest to takie podejście troszeczkę polonocentryczne, które nie mówi o tych zjawiskach, które zachodziły na terenie właśnie Białorusi dzisiejszej, Ukrainy, Litwy, tylko skupiamy się właśnie na tak jakby Polska, dawna Polska, dawna Rzeczpospolita była jednonarodowym państwem.
Tak, ale tutaj właśnie ciekawostka, bo być może mi to umknęło, ale nigdzie w dyskursie prezentowanym przez różnego rodzaju ruchy narodowe, patriotyczne, nigdzie nie było powiedziane, że Wielka Polska, o której tak bardzo z taką emfazą i wielkim wzmożeniem patriotycznym opowiadają te ruchy, była silna w momencie, kiedy była najbardziej wielokulturowa. Tak? Najbardziej wielokulturowa. W tym momencie nasze państwo, Rzeczpospolita, przeżywała największy rozkwit. Nie w momencie, kiedy była zamknięta i ograniczała się, tylko wręcz przeciwnie, była to tendencja całkowicie odwrotna.
Tak. Tutaj Wojtek w punkt trafił. Właśnie o to chodzi, nie? Że ta Rzeczpospolita, renesans, ten okres renesansu, złoty wiek polskiej kultury i tak dalej, no ale i w ogóle znaczenia polskiego państwa właśnie, czy Rzeczpospolitej, bo może też nawet trudno nazwać to polskim państwem, było to wielokulturowe, wielonarodowe państwo i troszeczkę dziwię się tym właśnie środowiskom, które eksponują, mówią o jakiejś wielkiej Polsce, przepraszam, ale my nie jesteśmy zwolennikami wracania do historii, ja w ogóle nie jestem zwolennikiem jakby eksponowania historii tutaj.
Oczywiście.
Wolę na przykład mówić o Europie Środkowo-Wschodniej, o 200 ostatnich latach trudnych doświadczeń narodów Europy Środkowo-Wschodniej, XIX wiek, XX wiek, totalitaryzmy. Jest ciągłość, która łączy pokolenia różnych narodów Europy Środkowej, w tym Środkowo-Wschodniej, Polaków, Ukraińców, ale również inne narody, Tatarów krymskich i tak dalej.
Ale te trudne przeżycia, jakkolwiek bardzo często podnoszone przez różne środowiska skrajne, pamiętajmy, że one też cementują.
No właśnie, o tak, tak.
Tak? One też cementują i z każdej takiej tragedii, z każdej takiej sytuacji trudnej należy, i to myślę, że nie tylko pedagodzy, ale i psychologowie się ze mną zgodzą, że z każdej takiej sytuacji trudnej, jaka była pomiędzy naszymi narodami, możemy wyjść silniejsi. I jeżeli tylko będzie w nas wola tego, żeby zwrócić uwagę na to, co nas łączyło historycznie i co nas łączy obecnie.
Oczywiście. Ale Wojtek właśnie, jeśli chodzi o tą naukę języka polskiego, warto, języka ukraińskiego w polskich szkołach, nie ma w tym absolutnie nic, ja uważam, że nic złego, nic jakiegoś nawet kontrowersyjnego. Polski uczeń powinien mieć możliwość wyboru nauki, czy to języka ukraińskiego, czy czeskiego, czy słowackiego, czy białoruskiego. Jeżeli chce, powinien mieć taką możliwość, powinno mu się taką możliwość stworzyć i absolutnie, zwłaszcza z tych powodów, o których mówiliśmy, sąsiedzi, związki, relacje historyczne i tak dalej. Jak rozmawialiśmy, omawialiśmy z Wojtkiem ten temat już dobrych parę dni temu, to zgodziliśmy się w jednej takiej ważnej kwestii, że tak naprawdę temat został podniesiony przez środowiska ukraińskie, tutaj wyraźnie, ten właśnie nauka języka ukraińskiego w polskich szkołach. I uwaga, do kogo miałby być adresowany? Znaczy adresatem nie miałby być polski uczeń, tak jak nasi tutaj środowiska właśnie prawicowe, skrajnie pokazują, że co ukraińskiego będą nas uczyć. Nie, adresatem miał być
Ukraiński.
<laughs> uczeń ukraiński, który wychował się w języku ukraińskim, który zna język ukraiński na poziomie C1 przynajmniej pewnie, albo C2.
Tak.
I taka osoba właśnie miałaby się uczyć od poziomu A1 w siódmej klasie języka ukraińskiego.
No to jest jednak pewna taka śmiesznostka, myślę, mówiąc tak najdelikatniej, ponieważ jest to, najkrócej mówiąc, chybienie jednak pewnego celu, ponieważ to jest, tak, jest to nawet można, może użyjemy tutaj takiego słowa, żeby też nie trzymać Państwa, że my tutaj tak bardzo dyplomatycznie się staramy, po prostu jest to absurdalne.
No, to jest dla mnie w ogóle abstrakcja. Dla mnie to jest... To...
Jeżeli chcemy, jeżeli wynikiem rozmów na poziomie Ministerstw Edukacji Narodowej naszych państw jest wydyskutowanie programu, w ramach którego, uwaga, Ukraińców będziemy uczyć języka ukraińskiego w klasie 7 i 8 od poziomu A1, a oni są użytkownikami tego języka od zawsze i znają go biegle, prawdopodobnie nawet lepiej niż ten nauczyciel, który miałby ich uczyć, no to jednak jest dosyć zabawne.
Tak. Od A1, tak. No, tak. No to jest abstrakcja, bo my nie mamy nic przeciwko temu, żeby wprowadzać język ukraiński i dawać możliwość nauki języka ukraińskiego, ale to Polacy powinni z tego programu korzystać przede wszystkim i jesteśmy jak najbardziej za tym tutaj. Natomiast właśnie i żebyście nie myśleli, że jesteśmy tutaj, że coś sobie wymyślamy, no to faktycznie wywiad
Pawłem Lewczukiem.
z panem doktorem Pawłem Lewczukiem można znaleźć w internecie, gdzie wyraźnie, wyraźnie mówi o tym, że ta możliwość nauki drugiego języka, jako drugiego języka obcego była pewnym zamiennikiem tego, tak, komponentu ukraińskiego, który miał być, czy z różnych powodów nie mógł być finansowany, my już w te tematy nie wchodzimy, ale tak naprawdę wprowadzenie języka ukraińskiego miało zamienić ten komponent właśnie ukraiński i miał być skierowany do ukraińskich uczniów.
Komponentu. Tak.
Jaka jest nasza ocena, powiedzieliśmy przed chwilą, tego pomysłu, no ale my mamy Myślę, że lepsze rozwiązanie, które proponujemy już tutaj.
Tak. I już wiele, wiele godzin na ten temat dyskutowaliśmy i nagrywaliśmy i nadal rozmawiamy.
Mhm.
Takim rozwiązaniem jest na przykład interkomprehensja. To jest bardzo trudne słowo, nie dla wszystkich jasne i zrozumiałe, a oznacza ono po prostu, że możemy, komunikując się we własnych językach narodowych, co myślę, że też dla środowisk, które tą narodowość bardzo wysoko sobie cenią, będzie pewnym uspokojeniem.
Tak.
Możemy, rozmawiając we własnych językach, każdy we własnym języku, osiągnąć jakieś porozumienie. Są te nasze języki na tyle do siebie zbliżone i tutaj Rafał jako slawista możesz to potwierdzić, że w zasadzie w krótkim czasie jest możliwe opanowanie takie komunikatywne, też rozumienie pasywne, a potem komunikatywne właśnie używanie tych języków obcych.
Tak. Tak.
Dlatego nawet nie wiem, czy określanie języka ukraińskiego, czy czeskiego, czy słowackiego, czy białoruskiego jako obce jest zasadne. Bardziej, chociaż nie jestem tutaj językoznawcą, może Państwo macie jakieś inne zdanie na ten temat, jeżeli tak, to piszcie proszę w komentarzach. Natomiast ja stosowałbym określenie, że to są języki pokrewne.
No właśnie, ale no co w związku z tym? No bo miała być jakaś petarda, Wojtek, a my tutaj, kurczę, <laughs> na razie nie odpaliliśmy jeszcze, jeszcze nie odpaliliśmy petardy, słuchajcie.
Tak, tak, tak. Jeszcze nie.
Tam.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy zaproponować coś, co jest game changerem.
Co byście powiedzieli? Czy w ogóle jest to możliwe, żeby dwa narody słowiańskie, dwa bliskie narody, czy dwa narody miały wspólną politykę językową? Narody, które mówią różnymi językami jednak. No mówimy po polsku, Ukraińcy po ukraińsku. Czy jest możliwa wspólna polityka językowa? No bo to się wiąże właśnie z tym naszym pomysłem, to już troszeczkę uchylamy właśnie rąbka tajemnicy.
No i tutaj naszym tym pomysłem byłoby powołanie instytutu, który miałby się zajmować między innymi opracowaniem wspólnym programów nauczania naszych języków wzajemnie, to znaczy języka ukraińskiego w Polsce, języka polskiego w Ukrainie. Ta inicjatywa, którą proponujemy, byłaby dużo szersza, nie miałaby wyłącznie aspektu naukowego, ale także taki aspekt kulturowy. Nie byłaby to jednostka naukowa stricte zgodnie z rozumieniem jednostki uniwersyteckiej, jakie się tworzy instytuty na uniwersytetach, natomiast byłaby takim katalizatorem, takim punktem spotkania różnych kultur i wypracowania wspólnych programów językowych, ponieważ Jak wszyscy wiemy, relacja międzynarodowa zaczyna się od kontaktów pomiędzy ludźmi. Pomiędzy ludźmi. I tak faktycznie w dziejach ludzkości zawsze to przebiega, że najpierw muszą zachodzić relacje międzyludzkie, potem społeczeństwa ewoluowały w stronę utworzenia najpierw narodów, a potem państw dla tych narodów, ale nadal budowanie jakichkolwiek relacji politycznych opiera się na relacjach wzajemnych.
Tak.
Tak, wiem, to jest truizm, ale jeżeli nie będziemy inwestować w te relacje wzajemne, to potem będą narastały różne sytuacje konfliktowe, a my sobie sąsiadów nie zmienimy. My jesteśmy na mapie Europy w tym miejscu, gdzie jesteśmy i tak już będzie zawsze. Natomiast jeśli się otworzymy na tą współpracę, zobaczymy, ile rzeczy tak naprawdę możemy osiągnąć razem.
I uwaga, ja to bardzo mocno chcę podkreślić, bo zawsze o tym mówimy, to jest upodmiotowienie naszych języków, czyli język polski zyskuje sobie kilkadziesiąt milionów ludzi w dalszej perspektywie, oczywiście nie od razu, ale w perspektywie 10, może lat 15, może 20, zyskuje sobie kilkadziesiąt milionów nowych użytkowników biernych. Język polski i język ukraiński również zyskuje sobie właśnie tych kilkadziesiąt milionów ludzi, którzy rozumieją język, co doprowadza oczywiście do komunikacji między narodami w swoich językach, czyli organizujemy wspólne konferencje, wspólne warsztaty, wspólne wyjazdy, inicjatywy różnego rodzaju, projekty, nie używając języka angielskiego, rosyjskiego czy jakiegokolwiek innego.
Wyjazdy.
Komunikujemy się w swoich językach. I my mówiliśmy, że to jest bardzo popularna metoda w krajach skandynawskich, a Skandynawowie, którzy świetnie znają język angielski, oni również w szkołach uczą się swoich języków rozumienia, czyli Norwegowie, Szwedzi i Duńczycy. Tak? Także te języki też są wzajemnie zrozumiałe. U nas mamy, tak jak mówiliśmy też na wschodzie, sytuację Białorusini i Ukraińcy, jeżeli w swoich językach rozmawiają, też się rozumieją, Czesi i Słowacy również. My potrzebujemy więcej narzędzi, ale właśnie tym miałby się zająć instytut. To on miał właśnie by opracować materiały. Myślę, że tego rodzaju instytut nie wzbudzałby takich kontrowersji, tylko trzeba po prostu pewnym środowiskom w Polsce tłumaczyć. Ja wiem, że nie wszyscy to przyjmą, to co mówimy teraz, ale myślę, że część osób się przekona do tego, że warto rozumieć języki sąsiadów.
Uważamy tutaj wspólnie, że język polski, czeski, słowacki, ukraiński, białoruski również zasługują na uznanie. Co więcej, żywa współpraca, jakby uczenie się wzajemne języków jest kolejnym motorem napędowym do tej żywej współpracy, która już w ostatnich latach i tak się pogłębia z różnych przyczyn i w różnych dziedzinach, Ale moim zdaniem należy raz na zawsze skończyć z poczuciem, że mówienie po polsku, po ukraińsku, po białorusku jest czymś niemodnym i że tylko i wyłącznie język angielski ma jakiekolwiek znaczenie międzynarodowe.
Tak. Tak.
Zgodnie z przepisami prawa międzynarodowego tak rzeczywiście jest. Natomiast nie zapominajmy, że my tutaj jesteśmy w bardzo dużej, znaczącej ludnościowo rodzinie języków słowiańskich, co ma też kapitalne znaczenie. I ten instytut, o którym mówimy, mógłby być takim katalizatorem, tak, różnych idei i pomysłów na rozwijanie współpracy między właśnie narodami słowiańskimi.
Okej, czyli słuchajcie, no, chodzi o założenie instytutu, o konkret właśnie, w związku z tym, no, żeby instytut powstał, no, potrzebujemy pewnego wsparcia społecznego ze strony Polaków, ze strony Ukraińców również musimy działać.
Konkret różnych środowisk,
Różnych środowisk, intelektualistów, pisarzy, artystów, polityków, działaczy, różnych środowisk potrzebujemy właśnie wsparcia.
działaczy,
W związku z tym pomysł jest taki, Wojtek, może ty powiesz o...
tak, stworzenie petycji, którą oczywiście przedłożymy odnośnym władzom, właśnie, które byłyby kompetentne w zakresie utworzenia takiego instytutu. Oczywiście wiemy, że narażamy się teraz na lawinę komentarzy w stylu, a skąd wziąć na to pieniądze?
Mhm.
Tylko, szanowni państwo, zrozummy jedną rzecz. Kwota pieniędzy zainwestowana w stworzenie takiego instytutu i tak będzie mniejsza niż kwota leczenia ewentualnych, powiedzmy sobie, poszkodowanych w wyniku prowadzenia błędnej polityki przez nasze państwa. To znaczy, jeśli nie zaczniemy ściślej ze sobą współpracować i lepiej się rozumieć, a do głosu przyjdą ludzie, którzy dosyć arbitralnie stawiają pozycję Polski jako uprzywilejowaną, to myślę, że dla naszych relacji będzie to katastrofą, więc myślę, że ta kwota pieniędzy zainwestowana w nasz instytut będzie i tak o wiele, wiele mniejsza.
Mhm.
My jako nasze organizacje podejmiemy tutaj bardzo intensywne kroki w celu przygotowania takiej petycji. Na pewno będziemy zbierali podpisy poparcia, tak jak tutaj już kolega wspomniał, będziemy uderzali, będziemy się zwracali do różnych środowisk. Chodzi o to, że ten instytut nie ma być taką stricte jednostką naukową, a ten aspekt naukowy ma być jednym z komponentów tego instytutu. Chcielibyśmy, żeby ten instytut był takim żywym tworem i żywym organizmem, gdzie różne środowiska polskie i ukraińskie, oczywiście także środowiska naukowe, ale nie tylko, mogą ze sobą współpracować i mogą w drodze konsensusu Opracowywać, jak już wcześniej wspominałem, różne programy, różnorodne programy właśnie współpracy językowej, kulturowej, właśnie tej wzajemnej nauki języków. Myślę, że ta inicjatywa ze wszechmiar zasługuje na poparcie, na uznanie, ponieważ ona wykracza, co jest teraz bardzo rzadkie, poza kadencyjność władz państwowych. Ona jest takim spojrzeniem naprawdę perspektywicznym na wiele lat, bo my wiemy, że instytut, który chcielibyśmy jak najprędzej utworzyć, owoce jego funkcjonowania będziemy tak naprawdę konsumowali za kilka, kilkanaście i kilkadziesiąt lat. Natomiast każda wielka podróż rozpoczyna się od pierwszego kroku. W związku z tym my ten pierwszy krok chcielibyśmy uczynić. I myślę, że też takim ciekawym podsumowaniem tego, co tutaj mówimy, ponieważ być może u wielu z Państwa pojawi się w głowie wątpliwość, jak taki jeden instytut ma rozwiązać sprawy, które nie zawsze są łatwe w relacjach między naszymi narodami polskim i ukraińskim. I chciałbym tutaj przywołać taką paremię, takie przysłowie rzymskie. Dzięki zgodzie małe rzeczy rosną, przez niezgodę wielkie upadają. I dlatego właśnie my chcemy dążyć do tej zgody, do tego porozumienia, do wzajemnego szacunku i zapewniamy, że nie chcemy stawiać żadnego narodu w roli uprzywilejowanej. Chcielibyśmy, tak jak to czynimy w Bydgoszczy, żeby panowała równość organizacji, żeby one miały rzeczywiście równe prawa, żeby tak jak Bydgoszcz jest miastem równych szans, tak nasz instytut również wychodził z tego samego założenia i był takim konglomeratem równych podmiotów.
No właśnie, a propos podmiotów i podmiotowości bym powiedział, pamiętajcie, bo zwracam się do tych osób, które będą wątpiły i tak dalej, jak bardzo wzrośnie właśnie podmiotowość naszego kraju, Ukrainy również, obu narodów, ale też prestiż języka polskiego, języka ukraińskiego, w przyszłości może również i białoruskiego. Na razie mówimy tylko o Polsce, Ukrainie, ponieważ no, z Białorusią nie da się zrobić wspólnego programu na ten moment, ponieważ tam władze raczej nie będą otwarte na tego rodzaju działania, ale z Ukrainą możemy to zbudować, nie? Realnie naprawdę jest to możliwe. I ja już nawet wiem, kto mógłby podpisać petycję, przynajmniej wiem, że ta osoba podpisała się pod naszą petycją.
Biorąc pod uwagę jego poglądy, to jest Jan Niecisław Baudouin de Courtenay, znany polski językoznawca, który wspierał wprowadzanie języka jidysz do polskich szkół, mówił na przykład o nauce, że języki jednak, to coś, co łączy Słowian, to są języki właśnie. I mówił, że za pośrednictwem uczenia się języków słowiańskich poznajemy też kulturę innych narodów. Dzisiaj to tak jak mówiliśmy, nie jest tak bardzo już aktualne, bo dzisiaj poprzez technologię poznajemy też inne języki i trochę jest i kultury. Natomiast to właśnie Baudouin, biorąc pod uwagę, on wspierał też Esperanto, czyli też narzędzie takiej komunikacji międzykulturowej.
O polskim rodowodzie.
<laughs> Tak, o polskim rodowodzie jednak. Esperanto jest wpisane na listę polskiego dziedzictwa niematerialnego, tak? Polskiego dziedzictwa narodowego. Także jestem przekonany, że Jan Niecisław Baudouin by przyklasnął na ten nasz pomysł, biorąc pod uwagę właśnie jego poglądy. Natomiast dlaczego ja mówię o Janie Niecisławie Baudouinie de Courtenay? W tym roku obchodzimy 180. rocznicę urodzin wielkiego polskiego językoznawcy, człowieka niezwykle otwartego, kandydata na prezydenta w roku 22 bodajże były te wybory.
Człowieka, tak, człowieka, który zdecydowanie przekroczył swoją epokę, to znaczy był wizjonerem.
Mhm.
On, żyjąc wiele, wiele lat temu, głosił te poglądy, które współcześnie wydają nam się normalne, natomiast w tamtych latach, w których on żył, takie nie były. Takie nie były i właśnie zainspirowała nas ta postać profesora Baudouina de Courtenay do powołania ruchu społecznego imieniem Jana Niecisława Baudouin de Courtenay i jednym z założeń tego ruchu, w którym wspólnie tutaj z kolegą działamy, jest właśnie promowanie różnego rodzaju wymian międzykulturowych, wyjazdów studyjnych, żeby ten żywy kontakt, czy młodzieży, czy też osób dorosłych, nie tylko młodzieży, ale żeby utrzymywać te relacje dobrosąsiedzkie, ale jak zawsze podkreślamy, na zasadach równości, ponieważ profesor Baudouin de Courtenay był wielkim równościowcem, tak? Wielkim równościowcem, bardzo, bardzo innowacyjne były jego poglądy.
Tak. I dzisiaj myślę nawet dzisiaj by były innowacyjne i postępowe. Dzisiaj myślę, że nawet żyłby w naszych czasach, to ze swoimi poglądami byłby postępowy, <laughs> myślę.
Tak, tak. Na pewno jest to postać, która zasługuje na uwagę. Myśmy tutaj nawet tak trochę nieformalnie powiedzieli, że ten rok 25 jest takim rokiem baudouinowskim, przynajmniej dla naszej organizacji, z uwagi na 180.
Tak. Z uwagi na tak.
okrągłą rocznicę urodzin pana profesora. Jest to osoba, która naprawdę bardzo wiele wniosła kolorytu w polskie życie polityczne przedwojenne. I myślę sobie, że To, że on został zgłoszony jako kandydat na prezydenta przez mniejszości narodowe, jest najlepszą oceną.
Tak.
Najlepszą oceną. Chcielibyśmy, żeby właśnie profesor Baudouin de Courtenay był dla nas wzorem właśnie w takim działaniu, ponieważ on nie stawiał w pozycji uprzywilejowanej żadnego narodu, tylko twierdził, co jest prawdą i taki pogląd podzielamy, że wszyscy jesteśmy równi.
Tak. Tak, no tak jak widzicie, my tworzymy, poza tym, że jesteśmy prezesami organizacji, swoich organizacji, czyli Rewolucja Dostępności i Slavos, Słowiańska Pracownia Kultury i Dialogu, to mamy właśnie też wspólny podmiot, którym działamy. Wojtek jest przewodniczącym naszego stowarzyszenia, przedstawicielem naszego <laughs> przedstawicielem stowarzyszenia i to działanie, właśnie promowanie interkomprehensji wpisuje się, myślę, że w politykę.
Przedstawicielem nawet tak.
Ja jestem przekonany, że to jest, no, myślę, że najlepsze uczczenie pamięci też o wielkim polskim językoznawcy i publicyście i działaczu. Będziemy przygotowywać petycję, do czego się zabieramy gorliwie.
Bądźcie czujni,
Bądźcie czujni.
już wkrótce opublikujemy i będziemy zwracali się do Was, do Państwa, do naszych widzów z serdeczną prośbą o poparcie tej inicjatywy i też ponieważ poparcie tej inicjatywy jest dla nas ważne z uwagi na to, że zgadzacie się Państwo z naszymi ideałami, tak? Że współpraca międzynarodowa jest kluczowa właśnie dla rozwiązywania konfliktów i że, tak jak już tutaj mówiłem w tym łacińskim powiedzeniu, najważniejsza jest zgoda, do czego Państwa zachęcam.
Liczymy na wasze wsparcie, będziemy się odzywać, będziemy mówić o tej petycji, będziemy odwiedzać różne miejsca, także wierzymy, że pomożecie nam w tym. I to będzie najlepsze uczczenie 180.
Jeszcze raz.
rocznicy urodzin pana profesora Jana Niecisława Baudouin de Courtenay. Oglądajcie nas, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie również.
Komentujcie, komentujcie. Komentarze też bardzo chętnie czytamy, zwłaszcza te nieprzychylne.
<laughs> To teraz będą same nieprzychylne. Okej, no dobrze, dzięki. Do zobaczenia z Młynów Rottera, z Bydgoszczy.
Kłaniamy się.
Kłaniamy się. Hejka.